Fantastyczna lub średnia. Zdania na temat specjalnej koszulki reprezentacji Polski na stulecie PZPN są podzielone. W związku z tym postanowiłem wybrać 10 moim zdaniem najładniejszych strojów naszej kadry w historii. Skoro oglądacie, to dajcie suba i kliknijcie w dzwonek i odliczajcie razem ze mną. Mistrzostw świata w 2006 roku nie podbiliśmy, jednak zastosowany przez Pumę motyw husarii na przodzie tej koszulki reprezentacji Polski wciąż robi na mnie wrażenie. Może to przez symbolikę, a może przez to, że czegoś podobnego nie kojarzę na żadnym innym z naszych trykotów. Na pierwszą dziesiątkę spokojnie wystarczyło. A jednak wraca. Mówcie co chcecie. Mi ta nowa koszulka na stulecie PZPN jednak się podoba. Po prostu wyróżnia się na tle tego, co zakładali nasi kadrowicze przez wiele lat. Niby proste, niby biało-czerwone przejście, ale kojarzące mi się chociażby z tym, jak obecnie pokombinowano w Juventusie. Niby odejście od tradycji, a jednak ciekawe i dodające wartości. Lotto producentem koszulek reprezentacji Polski? Ależ oczywiście, tylko spójrzcie na ten strój z lat 1992-94. To właśnie logo firmy Lotto w powiększeniu na ramionach sprawia, że to nie kolejna zwyczajna biało-czerwona koszulka, a coś więcej. Powiecie, że to niby reklama, a jednak w tym wydaniu zwyczajnie się sprawdza. Pora na reprezentację olimpijską z 1992 roku. Polacy w Barcelonie zachwycili, a koszulka naszej kadry też robi na mnie wrażenie. Wygląda, jakby każdy był kapitanem, ale co z tego, to właśnie ten mały dodatek robi tu dobrą robotę. A i zastosowano tu czcionkę cyfr, bardzo lubię. Do tego minimalnie pionowe pasy i sukces gotowy. Dla mnie bomba połączenie. Pora wyróżnić strój z naszych pierwszych mistrzostw świata. W 1938 roku we Francji zagraliśmy jeden, ale za to jaki mecz z Brazylią właśnie w takich koszulkach. Białe z orłem na piersiach i sznureczkami przy kołnierzyku. Szkoda tylko, że mamy tyle biało-czarnego materiału, a nie kolorowego z tego czasu. Na szczęście replikę założył niedawno Grzegorz Krychowiak i myślę, że dzięki temu poprzecie mój wybór. Minimalizm zawsze w cenie. To, jak wyglądała piłkarska reprezentacja Polski w eliminacjach do Euro 2016 na boisku i poza nim, godne jest podziwu. Nie zapominając o historycznym zwycięstwie z Niemcami, przypomnijcie sobie wyjazdowy strój naszej kadry. Czerwień, biel i czerwień. Wszystko stylowe i ładne, bo myślę, że gdyby nie ten projekt, to właśnie tak powinny wyglądać koszulki na stulecie PZPN. Czekacie na pozytywny biało-czerwony odlot? Proszę bardzo, bo choć lata 90. nie były dla naszej reprezentacji najlepsze, to jednak powstał w tym czasie jeden z ciekawszych projektów koszulek. Domowa wygląda podobnie, ale największe wrażenie robi na mnie jednak komplet wyjazdowy. Trochę pionu, trochę ukosu, trochę i na ramionach plus kołnierzyk. Dla mnie rewelacja.
Oficjalnie błąd w produkcji koszulki, ledwo widoczny czerwony orzeł na czerwonym tle. Bez korony, bo w czasach PRL-u, a jednak to właśnie to zaskakujące zestawienie zdobyło serce takiego kolekcjonera jak ja. Ba, sprawiło, że gdy Adidas postanowił przygotować wersję Originals na nasze Euro 2012 z repliką tego historycznego stroju, musiałem ją mieć. I jak pamiętacie, pokazywałem ją już w odcinku Szafy Fana poświęconej reprezentacji Polski. Pierwsze śliwki robaczywki? Skądże? Nasz strój z pierwszego meczu w historii reprezentacji Polski z Węgrami przynajmniej mnie wciąż zachwyca. Owszem, uwielbiam koszulki retro, ale dużego orła naszytego na czerwieni nie da się nie polubić. A już wskrzeszenie tej idei w ramach projektu Retro Liga i założenie replik tego stroju przez obecnych reprezentantów Polski tylko przypomina, że moda bywa ponadczasowa. Ciężko było, ale oto mój faworyt. Za najładniejszą koszulkę w historii reprezentacji Polski uznaję tę z 1984 roku. To po prostu coś, co możesz włożyć i nie zdejmować. Piękne pasy, idealny kołnierzyk, harmonia bieli i czerwieni i dodające uroku trzy pasy Adidasa, szczególnie na długich rękawach. Wszystko tu pasuje do siebie. Dla mnie ideał, którego wciąż ciężko przebić. A co wy sądzicie o moim wyborze? Która koszulka spodobała wam się najbardziej? Napiszcie koniecznie w komentarzu i kliknijcie w czerwony przycisk z subem oraz dzwonek. Będzie mi wtedy niezwykle miło. Na razie!